O kurde. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Oh my god. O! Co to było? O, będzie walka? Będzie walka! Idź, kurde. Bam! Ło! Ło! O fuck! O fuck! Ile HP? Idźcie ode mnie. No what the fuck? Nie, ładnie tak zrobić ze mną, nie? Au, au. O, mam bardzo dużo HP, bardzo. To muszę jakoś z tym poradzić, z tym HP, trudno. Nie poradzę nic innego. O. HP, ale nie ma. Okej. Wezmę moją spluwę, pompkę. Idziemy tutaj poszukać. To jest za cicho dla mnie. Trudno. Okej, dalej. Mhm. Dobra. No nie. Au. Au, au. Kurde. Zamykaj się. No zamykaj. No to nie, trudno. Łaski bez. Sam se też poradzę. Poradzimy. Charge. Okej. Na górę. Halo? Uuu. Uuu. Fajnie. Bam! O, fuck. Cóż, teraz on zrobił ze mną bam. A, czekajcie, jeszcze mam ten. Co nie?
O! Siedziało? Siedziało. Chodź, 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 chodź. Dobra, nie ma. Fajne granatniki tu są. Ale zawsze boomer zniszczył wszystkich, załatwił wszystkich swoim wyglądem, swoją pięknością. Wszystkich załatwił. Ła. Okej, to wszystko tutaj? Dobra, zejdziemy tutaj. Idziemy tam. A, bo teraz tu jest otwarte. Okej, rozumiem. Idziemy dalej. Halo? Byłem tutaj już? Chyba nie, nie? Nie, nie byłem tu już. Jeszcze. Okej, wczytywanie. Okej, tutaj zaraz zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie, aby nie przegapić ani jednego odcinka. No, to do następnego odcinka. Cześć!